Hejka, witajcie w kolejnym vlogmasie. Jest godzina czternasta. Y, tak jestem w piżamie, jestem dzisiaj w domu, bo jestem chora. Mama z siostrą poszły, zostawiły mi zupę ogórkową. Zupka. Takie moje obiady, śniadanko, bo nie jadłam jeszcze nic dzisiaj. Zobaczcie, jak już fajnie ciemno jest za oknem, jest godzina szesnasta trzynaście. Przez ten czas otwieramy kalendarze adwentowe. Tym razem zaczniemy od kalendarza z Milki. I mamy tutaj trzecie okienko. Mamy tutaj taką ładną czekoladkę. Teraz otwieramy kolejny kalendarz. I trzecie okienko jest tutaj. Mamy tutaj domek. I czas na ostatni kalendarz, czyli ten z herbatkami. I trzecie okienko mamy tutaj. I jest to cynamon black tea. Co mogę wam powiedzieć? Zrobiłam sobie gorącą czekoladę i nagrałam wam to na shortsa na YouTubie, ale w końcu nie wiem, czego wstawię. Mogę wam pokazać, to jest taka czekolada z piankami marshmallow, gdzie już jest połowę wypiłam.